Zapraszają na warsztaty kreatywne. Dzisiaj mam kolejną propozycję do wykonania wspólnie ze mną. Będą to krokusy. Krokusy można wykonać w bukiecie lub też pojedyncze kwiatki i będą służyły jako ozdoba. Krokusy wykonujemy ze wstążki satynowej. Prosiłam o przygotowanie różnych kolorów. I tutaj u mnie, jak Państwo widzicie, mam trzy kolory: biały, żółty i fioletowy. Pomysł zaczerpnęłam nie do końca ze strony Asiasiowo, ale wspomagałam się tymi sugestiami, które tam autorka tego wykonywania tych kwiatków zastosowała. Przystępujemy do pracy. Ja będę chciała wykonać krokusy ze wstążki fioletowej, ponieważ tu już mam bardzo dużo białych i żółtych. Tym razem będę wzbogacała mój bukiet wstążką fioletową. Potrzebna będzie nam linijka, nożyczki. I teraz na tej wstążce będziemy odmierzać długość. Moja wstążeczka ma szerokość 2,5 cm, o taką prosiłam, natomiast długość 4 cm. Odmierzamy sobie i nożyczkami tą długość odcinamy. O, dobrze, tu już mam. I teraz na jeden kwiatek potrzebujemy 5 takich prostokątów. Dokładamy do wstążki już bez użycia linijki, tylko dokładamy i 5 razy odcinamy. 2, <clears throat> 3, 4 i zaraz będę miała 5. Będzie nam też potrzebna zapalniczka, ponieważ będziemy teraz starali się nadać kształt kwiatkom. 2, 5 razem. Dobrze, 5 odkładam. Mam 5 już prostokącików i teraz każdy prostokąt będę starała się na górze zaokrąglić. Już wcześniej przygotowałam sobie na kartce, czyli jeżeli jest to nasz prostokąt, czyli nasza wstążeczka, na górze delikatnie nożyczkami zaokrąglamy. Każdą jedną, oj, uciekło, każdy jeden płatek delikatnie. Możemy dwa razem wziąć i dwa razem zaokrąglić. Ułatwi nam to później przy opalaniu tą zapalniczką, aby uzyskać kształt. I jeszcze dwa. Delikatnie. Mam i jeszcze jeden. <clears throat> Tak samo wykonujemy oczywiście z innych kolorów. Mam już zaokrąglone. Teraz przy użyciu zapalniczki, jeżeli nie mamy zapalniczki, możemy małego tea lighta też tą świeczuszkę wykorzystać. Tylko świeczka niestety, ale będzie brudziła wstążkę. Najlepiej jest do tego użyć zapalniczkę. I delikatnie teraz staramy się zaokrąglić, przypalić te krawędzie po to, żeby wstążeczka nam się nie siepała i delikatnie nam się ładnie będzie wyginała. <clears throat> Wszystkie płatki tak wykonujemy. Delikatnie, ostrożnie. Ta metoda, którą tutaj zastosowałam do wykonania tych kwiatków, to metoda kanzashi, ponieważ te wstążeczki będziemy razem ze sobą łączyć, będziemy je tak scalać. Dobrze, mam już opalone. Teraz trzeba tę wstążeczkę pozaginać. Ja również na kartce, jak uczestniczycie Państwo ze mną, to już wiecie, że troszeczkę kartką się wspomagam, po to, żeby Wam pokazać, ułatwić pracę. Na bok, dobrze. To jest nasz prostokącik z wstążeczki i teraz interesują nas te linie czarne, które ja tutaj uwzględniłam, ponieważ będziemy naszą wstążeczkę, nasz płatek składać. Ja na razie tutaj pokażę od mojej strony. W taki oto sposób złożymy. Czyli w jaki, tak? Pytanie się nasuwa. Po tej stronie ode mnie będzie ta strona atłasowa, a ta strona to jest ta strona niebłyszcząca. Czyli jak to będziemy robić? Ta część składamy karteczkę do przodu, a tą jak gdyby na zewnątrz. O, takie dwie szczypawki, ja to nazwałam, robimy. I jeszcze raz z tej strony, w jedną i w drugą. I wtedy ładnie nam utworzy się taki listek, on będzie tworzył taką łyżeczkę, uwypukli. No i teraz przystępujemy już do wykonywania na płatku. Z jednej strony, z drugiej strony składam. Już mamy. I teraz przy użyciu pensetki, ponieważ w palcach no niestety możemy się poparzyć, ściskam ten koniec, czyli tutaj. O, ten koniec cały będę ściskała i to, co będzie wystawało poza pensetką, będę opalała zapalniczką. Po to, żeby właśnie tutaj połączyć. Wstążka nam się tak stopi, delikatnie przyciskamy pensetką. Palcami nie proponuję, ponieważ możemy się poparzyć. I mamy taką łyżeczkę. Jeden płatek, podobnie drugi.
I możemy takie piękne bukiety sobie potworzyć. I nie tylko w ogródku mogą być żywe kwiatki, ale także i w naszych domach. Mam drugi płatek. Troszeczkę się z tym schodzi, ale proszę uwierzyć, dosyć szybko i sprawnie. Później przebiega praca i później cieszy nas wykonana praca. Delikatnie tu przyciskamy. Już jest trzeci, zaraz czwarty. Oj, troszeczkę. To są małe prostokąciki, ale dosyć łatwo nam się to składa. Przypalamy. O, już mam. I teraz piąty. Sprawdzam, czy mam gorący klej podłączony, bo do tej pracy będzie nam potrzebny właśnie gorący klej, żeby połączyć. Niestety innym klejem będzie bardzo trudno to zrobić. Może gdyby ktoś się uparł i poszywał te płatki, to można by było też uzyskać. Ja jednak wykonywałam to przy użyciu gorącego kleju. Dobrze. Mam już 5 płatków <clears throat> przygotowanych. Teraz będę starała się te płatki moje, proszę popatrzeć, tutaj mam biały kwiatek już połączony. Będę starała się kleić. <clears throat> Te części, wykorzystam znowu kartkę. Będę starała się teraz na te małe zewnętrzne krawędzie posmarować klejem i doklejać następne, tak żeby uzyskać taki kształt półokrągły, tak jak tutaj jest. No więc dobrze, bierzemy klej i delikatnie klejem, przypominam, jest gorący, i doklejamy. Doklejamy, dociskamy, możemy pęsetkę wykorzystać. Już mam dwa. I teraz kolejny. Na zewnątrz jest ta część błyszcząca, natomiast tu w środku będzie ta część matowa. <clears throat> Dobrze, i jeszcze jeden. W zależności od tego, ile Państwo chcecie takich kwiatków wykonać, to tniemy wstążeczki. Dobrze. I wtedy sklejamy. Odkładam. Mam już 5 płatków sklejonych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładam. Znowu są te niteczki od kleju, ale to nic. Teraz będę robiła... Znowu jeszcze, przepraszam, tutaj mi się plącze.
Środeczek z pręcikami tutaj w kwiatku. Potrzebujemy do tego wąziutką wstążeczkę, taką półcentymetrową i będę starała się teraz zrobić takie supełeczki, normalny supełek. Jaka długa ta wstążeczka? Około 2 cm. Mam już, supełek jest zrobiony, odcinam nadmiar i do jednego kwiatka potrzebuję trzech takich oto zawiązanych wstążeczek. Tu jest na środku supełek. On musi być, lekko ściskamy i teraz składamy razem i te dwa koniuszki sklejamy ze sobą klejem na gorąco. Delikatnie. Mam już. Proszę. Jedna część, teraz druga. Trzy takie elementy potrzebujemy. Ja już sobie tutaj może utnę, żeby było mi szybciej i łatwiej. Oj, teraz chyba za krótkie zrobiłam, będę miała problem z zawiązaniem, ale sobie poradzimy. Chyba przedobrzyłam. O, o. Nie, jednak za krótkie troszkę ucięłam. Troszkę muszę dłuższe uciąć. Lepiej jest najpierw chyba zawiązać, a później dopiero obciąć, bo jest kłopot. Delikatny supełek, nie zaciskamy. I teraz składamy i doklejamy. Dobrze. Trzy potrzebujemy takie elementy. Mam. I teraz jeden element dokładam do drugiego i razem sklejam. Łączymy. Już tu mam sklejone trzy razem. W ten oto to sposób wygląda. I teraz odkładam sobie to na bok. Prosiłam również o przygotowanie jakiegoś pojemniczka, jakiejś miseczki, kubeczka, puder, taki zwykły puder, taka zasypka dla dzieci i klej. I teraz co trzeba z tego zrobić? <clears throat> Nie ukrywam, już to zrobiłam, bo musi to być wyschnięte. Do tego pojemnika wyciskamy około łyżeczki kleju i wsypujemy tą zasypkę. Mieszamy razem po to, żeby było to bardzo, bardzo gęste. Co później robimy? Bierzemy kordonek, odcinamy około 10 cm. Musimy zrobić pręciki. Można pręciki też i gotowe zakupić, ale warto sobie też zrobić. I teraz na końcach tego kordonka, z jednej strony i drugiej, robimy supły. Takie normalne supełki, jak wiążemy, jak nieraz dzieci wiążą, nie potrafią kokardki, tylko na supełek. Jeden supełek, można dwa, trzy. Dlaczego dwa lub trzy? Jeżeli chcemy mieć większy tutaj ten ten pręcik, nie wiem, czy będzie to widać, tak, tą główkę, która tutaj jest, wtedy robimy większy supełek. I kiedy już ten supełek jest gotowy, co wtedy robimy? W tym wymieszanym kleju i pudrze staramy się ten koniec naszego kordonka ładnie obtoczyć, położyć najlepiej na jakąś folię, za jakąś godzinę znowu spróbować obtoczyć i na tym supełku ta masa będzie nam się trzymała. I dopiero najlepiej na drugi dzień, można wykorzystać to. I tak ja sobie właśnie to zrobiłam. Prosiłam również, czyli tak, mam już wyschnięte i teraz lakierem do paznokci lub też jak nie mamy, można wykorzystać markery żółte na przykład i tym lakierem staramy się posmarować ten koniuszek. Lub też można do tej masy, którą przygotowaliśmy, dodać na przykład barwnik żółty. O, i już jest koniec żółty. I tak postępujemy ze wszystkimi tymi pręcikami, które wykonamy. Odkładamy do wyschnięcia. Zapomniałam sobie pomalować w domu. Będzie troszkę wilgotne. Dobrze. I takich pręcików potrzebujemy 3, czyli do jednego kwiatka. I teraz co robimy? Bierzemy tą część środkową z naszego kwiatka, bierzemy nasz pręcik, przecinamy na pół i teraz będę doklejała te pręciki wokół tego środeczka mojego kwiatka. Czyli tak, smaruję sobie delikatnie klejem, doklejam, tak żeby wystawał pod ten pręcik. Dobrze. Teraz jeszcze z drugiej strony. Ja troszeczkę się tu brudzę, bo jednak ten lakier jeszcze nie jest suchy, ale to nic. Drugi jest delikatnie, bo jest klej gorący. O, i jeszcze jeden. Odcinam. Później sobie go koloruję. I jeszcze z jednej strony. I już mamy. O, i jeszcze pokoloruję, bo jeden jest biały. O, mam już. Na pewno to jest widoczne już teraz, żółty kolor. Dobrze, czyli tak, mam środeczek i mam już płatki. Teraz będę starała się ten środek z tymi pręcikami włożyć tu w środek i razem zakleić kielich naszego krokusika. Będzie łatwiej, jak od razu sobie tutaj włożymy.
No, dobrze, przytrzymuję. Ojejku, jejku, przepraszam za hałas. Smaruję tu klejem. Dobrze. Doklejam. Na razie płatki, oj, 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 jeszcze chwilkę. Chwilę trzymamy, już dobrze. I teraz, jak już ten środeczek jest wewnątrz płatków, odwracam do góry nogami i staram się teraz klejem na gorąco połączyć tutaj od spodu. Delikatnie tu klejem. Dobrze. Odstawiam na bok. Niech się wszystko połączy, a teraz będę wykonywała jeszcze listeczki. Cała się użółciłam. Listki. Dzisiaj przyszła do mnie dostawa takiego oto narzędzia. Jest to nic innego, tylko wypalarka do drewna. Super sprawa, jeśli chodzi o wykonywanie właśnie prac ze wstążki, ponieważ ona, oj, gorące jest, trzeba ostrożnie, pomaga nam, zjeżdża mi to tutaj, może przycisnę, będzie nam dzieliła wstążkę. Prosiłam o wąską wstążeczkę. Ja pokażę dwa sposoby. Najpierw z tej wąskiej wstążki odcinamy około 5 cm i takich prostokątów potrzebujemy 3. Na górze robimy taką strzałkę. To będzie jeden sposób. I tradycyjnie zapalniczką opalamy z jednej strony, z drugiej. I takie płatki będę doklejała. A teraz jak zrobić z takiej szerszej wstążki 2,5 cm, jeśli chodzi o szerokość. Odmierzam sobie też około 5 cm. Składam na pół, odcinam wstążkę. Dzisiaj pierwszy raz tym narzędziem się będę posługiwała. Mam tu taki <clears throat> plaster z drewna, na który będę kładła tą złożoną wstążkę na pół. Też gdzieś tam podpatrzyłam w internecie, ktoś tam wykonywał, ale nie miałam pojęcia, jakie to jest narzędzie. I teraz biorę metalową linijkę i będę tą linijkę przykładała tak po skosie. Tutaj, gdzie jest ten grzbiet złożony, po skosie. Po to, żeby z jednej wstążki uzyskać dwa płatki. Mam nadzieję, że nam to się uda wykonać. Pierwszy raz.
Czyli premiera użycia wypalarki. Nigdy tym się nie posługiwałam wcześniej. Dobra, no jedziemy. Tu jest taki grot z jednej strony ścięty i z drugiej. W zestawie jest kilka takich elementów wymiennych. I teraz przyciskam i blisko przy linijce odcinam nadmiar. Oj, aż dym jest, troszkę nieprzyjemny zapach, ale efekt rzeczywiście mamy. Oj, przykleiło się teraz nam do drewna. Jeszcze, o, zobaczcie Państwo, co uzyskaliśmy. No uzyskałam piękny listek. Po złożeniu, proszę, jest listek. Już razem jest połączony. Drugi ma troszeczkę inny kształt, ponieważ no taki uzyskaliśmy po odcięciu. Co teraz robimy? Może zastosuję te listeczki teraz do tego. Te listeczki będą troszkę szersze, proszę popatrzeć, niż ten z węższej wstążeczki. Ale to nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu jest taki kielich utworzony. Można troszeczkę zakroplić tutaj kleju, tak, taką kropelkę. No, o, dobrze. Po to, żeby połączyć. Jest. Dobrze. I teraz. <coughs> Aha, a tą drugą część zrobimy taką szczypawkę, szczypaneczkę, nie wiem, jak tutaj robiliśmy przy płatku. Część matowa, dobrze. W jedną stronę, w drugą stronę i będzie trzeba koniec tutaj zapalniczką połączyć, tak? Podpalić tutaj. Dzisiejszą pracę raczej wykonują osoby starsze, tak? Bo małe dzieci niestety. Mamy tutaj ogień, jest zapalniczka, narzędzia niebezpieczne. Dobrze, no się udało ładnie. I teraz będę starała się dokleić te dwa płatki tutaj do naszego, do naszych płatków, nasz listek do płatków. Przejęzyczenie, bo chcemy to za szybko zrobić. Dobrze. I teraz tu z jednej strony, jeżeli są takie szersze, możemy tylko dwa wykonać listeczki. I z drugiej strony. Tu mam. A może jeszcze ten węższy też dołączę tutaj. A co to? O, też będzie. Podkleimy. No i co? No i zaraz praca będzie wykonana. I teraz, jeżeli ktoś z Państwa chce łodyżkę, no to można drucik jak najbardziej tutaj do środka włożyć.
Taśmą florystyczną owinąć i mam już jeden kwiat, ojejku, jeden kwiatek gotowy. Tu przytrzymam sobie. Jeden kwiatuszek gotowy. Jeżeli chcemy bukiet taki jak ja, bierzemy sobie doniczkę, w doniczkę wkładamy albo jakąś gąbkę, styropian, o można na przykład kulkę styropianową przeciąć na pół, włożyć w doniczkę i tu od górnej części po prostu zwyczajnie doklejać nasze kwiatki. Lub też gąbkę florystyczną odciąć i tu wkładamy. No więc ja teraz tu jeszcze mam jedno miejsce wolne i ten fioletowy kwiatek umieścimy tam, gdzie brakuje. O, już mam. I tu. Ja tu wykorzystałam 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kwiatków. I już mój bukiet gotowy. Analogicznie wszystko wykonujemy tak jak pierwszy kwiatek. No cóż, myślę, że razem ze mną wykonywaliście Państwo. Jeżeli nie, można filmik cofnąć na początek i zobaczyć, jak się tworzy. Dziękuję bardzo dzisiaj za wspólną pracę, no i zapraszam za tydzień. Do widzenia.